Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem nr 4 przejeżdża przed kierującym pojazdem nr 2?
Nie będzie przejeżdżał pierwszy, ponieważ jeżeli mamy sytuację, gdzie i prawy, i lewy pas zanika, czyli występuje na drodze przeszkoda zarówno z prawej, a jest możliwość kontynuacji jazdy pomiędzy tymi przeszkodami. No i zobaczcie, mamy taką sytuację. Po pierwsze, jest znaczne natężenie ruchu, czyli zator drogowy, bo tak to się interpretuje, i mamy dwa pasy zanikające na skraju, czyli pomiędzy tymi przeszkodami, pomiędzy zanikaniem jest możliwość kontynuowania. To kierującym pojazdem 4 ma obowiązek puścić jeden pojazd albo czy puścić to, ale umożliwić zmianę pasa ruchu jednemu pojazdowi albo jednemu kierującemu pojazdem znajdującym się po jego prawej stronie, czyli dwójka, potem jednemu, czyli po lewej stronie albo zespołowi pojazdów, po lewej i dopiero on. Czyli prawo, lewo, on, prawo, lewo, on. Taki jak suwaczek, tylko że jeszcze bardziej o ten jeden pas dołożony. Dlatego nie przejedzie przed dwójką, no bo to dwójka w zasadzie tu będzie pierwsza, czyli 2, 3, 4, 2, 3, 4. Tak by to wyglądało.